Witam was w kolejnym odcinku nowego Minecrafta i witam was już z nową teksturką. Ale na razie na singlu jeszcze. Pobudowałem trochę tego cegieł. I zabieram się do roboty. Może podam link do teksturki w opisie. Dobra, kurde, jak tu wejść? Tak. Bo na P się jakoś nazywa ta nie, nieważne. Wysoko trzeba zrobić. O, gdzieś tak. No. Okej. Więc skończymy wieżę i zobaczymy, co dalej. Dosyć wysoko. Tak na razie z guziem nie kręcę. Przecież tam mówiliście kręć, kręć z guziem. Ale dziś jeszcze nie będę kręcił. Bo po co? Znaczy, na razie go nie ma. Właściwie teraz go już nie ma. Trochę przycinam. Są lagi, ale kij. Dobra. Mam tam zeskoczyć? Okej. Nie. Żyję. Nie wiem, czy by zrobić. A jednak chyba tak, zrobię tak. Gdzie te zombiaki znowu są? To wszystko inaczej wygląda. W teksturce. Zrobię zamiast... A właściwie to wolę zamiast płotki używać. Mamy drewno? No teraz. To jest zwykłe, tak? Tak, zwykłe drewno. To wszystko inaczej wygląda. Muszę płotki te zrobić. Nie.
To gdzie? A, ja miałem w domku. Czy w ogóle tu się przetapia? Nie. Łóżeczko mam? Dobra, to... Więc chcecie, żebym kręcił serię z multi z Guziem, no to będę kręcił. Tylko tutaj wieżę zbuduję. Bez Guzia. Żeby mi tam się nie obraził. Ja się nie obraził. Kurde. Ale trzeba jakiś motyw dać. Nie, że po prostu brązy. Motyw to podstawka sesji. Drabinką. Motyw to podstawa. O, idealnie. 9. Więc to jest taka obserwacyjna wieżyczka. Kurde. Hop, siup. O, zaraz noc będzie. Pójdę spać i widzimy się rano. No co tam? Patrzcie, jak śpię. No. Teraz pewnie wszyscy mówią, że kijowa teksturka. <laughs> Nie. Sam piszcie, co sądzicie o tej teksturce. Czy znacie, pewnie znacie. Fajna nawet. Bardziej wszystko realnie wygląda. To coś więcej niż Minecraft. Czy to? Starczy chyba cegieł. Tą wieżę. A wszyscy cegieł wieżę. To jest właściwie ostatni. To... Uch. Na krawędzi. To czekaj. To jest środek. Od niego do tego jest 3. 3.
Dobra. To się porobi schody z cyklu czy coś. Ciekawe jak się prezentuje. Chyba dobrze. Nie starczy na takie detale. Zobaczę, zeskoczę i zobaczę, jak się prezentuje wieżyczka. Na razie pięknie. To powinna być jeszcze tutaj jedna. Drzewko. No, na drzwi. Trzeba będzie jeszcze oświetlić. Mam jeszcze? O, mam jeszcze trochę. Dlatego mam tylko. 7 węgla. Czekaj. Ciekawe, czy 8... Nie, nie starczy zrobić. Zrobić po 16. Ciach, ciach. Ciach, ciach. Tak, 16 nie starczy. Znaczy... W międzyczasie porobię płotki. O, wcześniej też zbierałem między filmami. Będzie 6. No i tyle starczy. 22 płotków. Ten kurnik pewnie zrobię. I krówki. I obory. I krów. No, co to będę. No. To już od następnego odcinka może coś się ciekawego wydarzy. Jak na razie, nawet w tym tygodniu chyba nie będzie. No jeszcze czwartą nie będzie Minecraftowego przeznaczenia. Kurde, nie starczy tych płotków. Starczy? Starczy. Nie będzie. Nasz kolega wyjeżdża. Albo kogoś innego się weźmie na jego miejsce. To się obrazi. To się nie weźmie. No, już się trochę przetopiło. Jeszcze co? Polecam tą teksturę.
Gdzieś wrzucę na jakąś stronę i tam... Nie. Dobra. Wreszcie mam wieżę. Ale nie mam tych pochodni już. Wybacz. Ale muszę ci to zrobić. Będzie najlepiej dla was wszystkich. Dlaczego mi to robisz? To się bierze wszystko. Nie to, to. Tyle ile się przetopi, tyle się przetopi. Weźmie się na pochodnie. A. No. No chodźcie do taty. No, no, no. Mhm. 14 cegieł. O, starczy. Idealum. Idealnie. Pierdzie. Pochodnie jedna w górę, jedna na dole. No. Okej, jak będzie teraz się prezentował. Ja lubię takie drogi na wieżach robić. Zawsze niskie wieże są. Żeby strzelać do wrogów. Żeby oni ci do ciebie nie strzeli. Na dach. Coś tu mi napisano gadu gadu. Poczekajcie. Bo... Tak lepiej będzie. A, fajnie. O, dobra, jestem. Jakie tam pierdoły. Znaczy. No teraz to mogą mi podskoczyć wszyscy barbarzyńcy czy tubylcy. W świecie raczej są tubylcy. <laughs> Teraz dodaję historię jakby fabułę, chociaż nie chcę go, ale lepiej w ogóle jest tu. Dobra. To teraz można robić.
Można podziwiać ten krajobraz. A tam jest dżungla. To zbuduję. Gdzie by można... Ja lubię wieżę budować. Zbuduję... O, tam może wieżę. To zbuduję gdzieś dom. By się przydało dużo piasku. Zrobię piaskowca. Ładny piaskowiec jest w tej teksturze też. I ładny, ładny. Może pokażę teraz. Pójdę o piaskowca. Ja to zepsułem wszystkim niespodziankę. Ale w tej teksturze będzie przeznaczenie Minecrafta. Kurde, to jest to samo. Trzeba było poczekać. No pewnie nikt się nie przejmuje. Nie czuje. To patrz. Tak wygląda piaskowiec. Kurde. Potrzebuję więcej piasku. Zobacz plażę. Czy zniszczyć. Dobra, tyle chyba starczy. Piaskowiec 3, 3. Dobra. Teraz pójdziemy i pokażę wam pod koniec odcinka. Jeśli widzieliście, to widzieliśmy to. Dobra. Wszystkie rodzaje. Jak to się robiło? Nie. No tak się robiło. <laughs> Myślałem, że jakoś inaczej. Tak. Tak więc pokażę wszystkie Wszystko jest ten, dobra.
Nic. Zwykły, zwykły. To jest zwykłe. Prawda, że ładne? To jest ten drugi z półpłytków. W normalnym była morda creepera. Tu też jest, ale gdzie indziej. Jakiś hieroglif, oczko. I taki jakby orzełek. Taki normalnie to był czysty. A zrobili orzełka. Takie ładne. Domy będę z tym. Polecam tę teksturę. A noc już robię, już drugi dzień. Więc koniec będzie odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Pamiętajcie, że wy mnie motywujecie do dalszego działania. Może następny będzie z Guziem. Jeśli w ogóle Guziu żyje. W ogóle mieczem w ogóle wszystko. Dobra. Dobranoc.